Hej, dziś witajcie mordeczki, z tej strony Kodmidżda i w dzisiejszym materiale powiemy sobie trochę o wczorajszej aktualizacji, która została wprowadzona do gry Fortnite. A jeszcze szybko, przed przejściem do ogólnego tematu tego to odcinka, chciałbym was poprosić o zostawienie łapeczki do góry pod tym filmem oraz o subskrypcji z dzwoneczkiem, ponieważ ponad 50% osób, które ogląda moje materiały, nadal nie subskrybuje tego kanału. No i oczywiście pamiętajcie, żeby wpisać unikalny kod twórcy w sklepie z przedmiotami, czyli Migao 2, wszystko bez liczb, a pojawicie się w następnym odcinku, tak jak te osoby tutaj. No a teraz, bez większego przedłużania i przynudzania, zapraszam was do dzisiejszego odcinka, w którym głównie przedstawię wam wszystkie, i to dosłownie wszystkie najważniejsze informacje odnośnie wczorajszej małej aktualizacji. A więc, jak większość z was już dobrze wie, w grze Fortnite wyróżniamy dokładnie dwie różne aktualizacje i jedna aktualizacja to jest ta pełna, która wprowadza bardzo dużo zmian, nowości i wycieków, a druga to jest aktualizacja zawartości, która poprawia błędy i wprowadza jakieś małe zmiany do gry. W ostatnim czasie mówiłem wam, że ostatnią wielką aktualizacją tego obecnego sezonu 8 w rozdziale drugim będzie aktualizacja 18.40, która została wprowadzona do gry Fortnite dokładnie tydzień temu. No i tak jak mówiłem, serio była to ostatnia aktualizacja tego obecnego sezonu 8 w rozdziale drugim, oczywiście ostatnia duża aktualizacja, no i też ostatnio wspominałem wam, że do gry zostaną jeszcze wprowadzone jakieś mniejsze aktualizacje. No i to właśnie wczoraj w godzinach popołudniowych została wprowadzona tak jakby aktualizacja zawartości, która miała na celu poprawić wszystkie błędy, które pojawiły się po tej ostatniej wielkiej aktualizacji, no i wprowadziła kilka nowości na naszą wielką wyspę. W dzisiejszym filmie postaram wam się przedstawić wszystkie, i to dosłownie wszystkie nowości, zmiany oraz wycieki, które pojawiły się po tej aktualizacji, ponieważ na to, że była to mała aktualizacja, to o dziwo pojawiło się bardzo dużo zmian i są one bardzo ciekawe. Między innymi na naszej wyspie pojawiła się jedna zmiana, no i ta miejscówka, czy tam bardziej fort, który jest obecnie budowany obok przyjemnego parku, został bardziej rozbudowany. Na chwilę obecną jest tak jakby kolejny etap budowy tej miejscówki, no i prawdopodobnie ta miejscówka przejdzie jeszcze dwie lub tam trzy zmiany przed samym wydarzeniem tego obecnego sezonu 8 w rozdziale drugim. Co ciekawe, to właśnie w tamtym miejscu my będziemy oglądać start wielkiego wydarzenia, które pojawi się w grze dokładnie 5 grudnia, ponieważ w okolicach tamtego fortu pojawi się odliczanie do jego startu. Jak większość z was może wie, praktycznie zawsze w miejscu, w którym pojawia się tak jakby odliczanie, odbywa się też wielkie wydarzenie, dlatego też my możemy spodziewać się, że właśnie na tym forcie będziemy stać podczas wielkiego wydarzenia. Jednakże temat ten nie jest jeszcze do końca pewny, ponieważ w ostatnim czasie dostaliśmy takie informacje, że będziemy się przemieszczać tak samo jak podczas eventu w sezonie 7, no i po prostu my będziemy w nim uczestniczyć jako zwykli gracze. Dla przykładu to możemy tutaj powiedzieć, że może być to coś na zasadzie eventu w sezonie 7 rozdziału 2, czyli ten poprzedni event, który był w grze, lub event z Galactusem, na którym my również uczestniczyliśmy jako zwykli gracze. Tutaj jednak, nawiązując do ogólnych zmian, które wprowadziła ta aktualizacja, to obecnie w tle tego odcinka ponownie będziecie mogli zobaczyć, jak ta miejscówka teraz wygląda, no i jak widać powoli jest ona coraz bardziej rozbudowywana. Jeżeli jesteśmy tutaj jeszcze przy temacie naszej wyspy, no i ogólnie całej tej reszty, to w grze Na naszej wyspie pojawiło się nowe głosowanie, no i teraz w tym głosowaniu, które jest obecnie, możecie zagłosować albo na pistolet krzemieniowy, albo na tą bazukę, którą po wystrzale nasz pocisk jest tak jakby nakierowywany na przeciwnika. Z oficjalnego komunikatu od twórców gry możemy się dowiedzieć, że w ramach wysiłku wojennego znów przyglądamy się klasykom, dając pętlarzom do wyboru dwie niekonwencjonalne bronie. Używając granatnika na granaty zbliżeniowe będziecie miotać granatami, które wybuchają, gdy tylko zbliży się do nich wróg. Z kolei strzelając z pistoletu krzemieniowego odskoczycie do tyłu, zwiększając swoją mobilność i sprawniej uciekając przeciwnikom. W ramach wysiłku wojennego pomóżcie zdecydować, która z broni trafi do walki przeciwko sześcianom. Pierwsza, która zdobędzie 100% finansowania ze stanowisk datków, będzie wkrótce produkowana na wyspie. Wrzucajcie sztabki do stanowisk datków, by przyczynić się do zwycięstwa wybranej broni, oczywiście na którą wy zagłosujecie, to już jest wasza decyzja. Tutaj chciałbym uprzedzić każdą osobę, zanim zagłosuje w tym, że tak powiem, głosowaniu, to niestety, ale radzę tutaj zagłosować na ten granatnik, którego macie teraz po lewo ekranu, ponieważ jak sami dobrze wiecie, obecnie w grze znajduje się bardzo, i to dosłownie bardzo dużo broni, którymi możecie uciekać przed przeciwnikami. Jest to między innymi granatnik uderzeniowy, no i przy okazji grappler. Pistolet krzemieniowy niestety, ale też przyczyni się do tego, że coraz więcej osób będzie tak jakby uciekać podczas walki, a już teraz możemy zauważyć, że prawie co druga osoba podczas likwidacji posiada granatnik uderzeniowy w swoim ekwipunku. Z kolejnych rzeczy, które pojawiły się właśnie po wczorajszej tak jakby aktualizacji zawartości, to jeszcze jedno tak jakby wydarzenie, które obecnie będzie trwało w grze. W tym przypadku, tak samo jak w poprzednim, dostaliśmy komunikat od twórców gry i jest tam napisane między innymi to, że najlepsi ninjowie wiedzą, jak ważna jest sztuka ukrycia. Można po prostu rzucić w przeciwnika kunai z papierową bombą, ale zupełnie inny efekt jest, gdy zrobicie to zaskakując wroga z widmowej formie. Oczywiście nie można w niej używać broni z kunai włącznie, ale lepiej nie dać się zdemaskować, zanim wróg nie znajdzie się w zasięgu. W trwającym od godziny 15 23 listopada do godziny 15 30 listopada tygodniu Uderzaj z cienia nie opędzicie się bez kunai z papierową bombą i widmowych kamieni. Natkniecie się też na więcej cieniopłaszczaków nawet na lądzie. Zamieńcie się w widmo przy użyciu kamieni i płaszczaków, a potem zaatakujcie przy użyciu kunai. Ukończcie też zadania tematyczne z karty medali Uderzaj z cienia, no i tak jak widzicie, jest to kolejne tak jakby małe wydarzenie, które pojawiło się po tej tak jakby aktualizacji zawartości, która trafiła do gry Fortnite wczoraj. Jak widać, sama aktualizacja nie wprowadziła aż tak bardzo dużo rzeczy związanych z naszą wyspą, jednakże zrobiła jedną i to dosłownie bardzo ważną rzecz, czyli tak jakby dała kolejny etap tej miejscówce, która jest obecnie budowana obok przyjemnego parku. Mówię tutaj o tym, ponieważ ta miejscówka, a bardziej te miejsce jest bardzo ważne dla każdej osoby, która śledzi fabułę, ponieważ to właśnie w tamtym miejscu my będziemy oglądać start wielkiego wydarzenia, które niebawem pojawi się w grze. Co więcej, w plikach gry Fortnite'a pojawiły się jeszcze dwie specjalne emotki, które możecie zobaczyć teraz w tle tego oto odcinka. No i co ciekawe, to właśnie w tak jakby opisie tych emotek jest wzmianka odnośnie Discorda.
Prawdopodobnie już na dniach pojawi się ciekawa współpraca pomiędzy właśnie Fortnite'em a Discordem, ale to jak to będzie wyglądało dokładnie, to dowiemy się dopiero w późniejszym czasie. A co ciekawe, informacja o tym, że w grze pojawi się współpraca pomiędzy Fortnite'em a Discordem była już lekko ponad rok temu, no i wtedy nagrałem już dla was specjalny odcinek odnośnie tej współpracy. Jednakże teraz tak jakby nagle pojawiła się taka informacja, no i informacja ta została potwierdzona przez kilkunastu leakerów na Twitterze, no i prawdopodobnie w najbliższym czasie pojawi się taka współpraca w grze. Niestety nie wiemy, na czym będzie polegała, jednakże znamy dwie emotki, które mają w plikach gry końcówkę Discord, co oznacza, że prawdopodobnie będą one jakoś do zdobycia w ramach tej współpracy. Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące zmian, nowości oraz wycieków, które pojawiły się po ostatniej aktualizacji zawartości. Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym tematem jak zawsze będę informował was na bieżąco w kolejnych materiałach na kanale, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli macie jakieś ciekawe informacje z świata Fortnite, to dajcie mi znać na Discordzie lub na Instagramie w prywatnej wiadomości. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego materiału. I co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o tej aktualizacji i czy ciekawią was zmiany na tym forcie, który jest przygotowywany na wydarzenie. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie 18:05 na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!